Córki Kukiza, podobnie jak wiele innych osób w naszym kraju, również odwiedzały escape roomy. Teraz ich ojciec wyznał, jak bardzo wstrząsnęła nim tragedia w Koszalinie. Córki Kukiza są bardzo związane ze swoim tatą, który po wczorajszej katastrofie przechodzi przez niełatwe chwile. Polityk jako rodzic doskonale wie, jakie to uczucie, gdy starasz się dbać o czyjeś życie znacznie bardziej niż o swoje własne. Z tego też względu na swoich mediach społecznościowych zamieścił specjalne oświadczenie, w którym rodzinom zmarłych piętnastolatek składa najszczersze kondolencje. Córki Kukiza mogły znaleźć się w poważnym niebezpieczeństwie. Tragedia, która miała miejsce w Koszalinie, wstrząsnęła całą Polską. Wieści o tragicznej śmierci pięciu piętnastolatek dotarły również do polityków, którzy łączą się w bólu z rodzinami zmarłych. Paweł Kukiz sam ma trzy córki, które podobnie jak nastolatki z Koszalina również odwiedzały escape roomy. Polityk poprzez tę tragedię zrozumiał, że jego dzieci mogły być w poważnym niebezpieczeństwie, ponieważ, bądźmy szczerzy, raczej mało kto sprawdza bezpieczeństwo danego miejsca, zanim się do niego uda. Wciąż nie mogę się otrząsnąć po wczorajszej tragedii w Koszalinie. Sam mam trzy córki i pamiętam sytuację, kiedy jedną z atrakcji urodzinowych którejś z nich była ich wizyta w pokoju zagadek. Ogromnie i szczerze współczuję rodzicom. Wasz ból i mnie mocno przeszywa. Pisze Paweł Kukiz. Jednocześnie Kukiz zwrócił uwagę na liczne komentarze, które pojawiają się pod artykułami poruszającymi temat tej potwornej tragedii. Oczywiście większość z nich zawiera szczere wyrazy współczucia przesyłane rodzinie oraz przerażenie po tym, co się stało. Jednak co niektórzy wykazują się prawdziwym brakiem zrozumienia lub, jak to napisał polityk, zbydlęceniem.
Czytam w internecie doniesienia o tym dramacie. I przeraża jedno, ogrom zbydlęcenia wielu komentujących. Okrutne słowa, zero empatii, dno. Przerażająca i dla mnie nie do pojęcia wolność słowa. Czytamy. Po tym wpisie zamieszczonym na Facebooku widać dokładnie, jak ta tragedia wstrząsnęła politykiem. Bez wątpienia czeka on z niecierpliwością na wyniki kontroli, które mają zostać przeprowadzone w całej Polsce. Miejmy nadzieję, że więcej nie usłyszymy o podobnym wypadku.